Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku pokażę Wam pewien katalog. Jest to cennik części komputerowych, całych komputerów, laptopów, oprogramowania i w ogóle wszystkiego, wszystkiego, co można było kupić w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym w Polsce. Ceny są w złotówkach. Jak widzicie, mamy tutaj laptopy, komputery stacjonarne, laptopy od pięciu tam do ośmiu tysięcy, komputery stacjonarne zaczynające się już od dwóch tysięcy i tak dalej, i tak dalej. I przeglądając ten cennik ma się wrażenie, no okej, ceny te, tego sprzętu były kiedyś podobne jak dzisiaj, no bo patrzymy na te ceny dzisiejszą miarą, dzisiejsze dwa tysiące przykładamy do tych dwóch tysięcy ceny tutaj i mamy monitor za osiemset złotych, myślimy sobie, no dzisiaj L C D kosztuje od czterystu, tam już można kupić wzwyż, powiedzmy za tysiąc złotych jakiś porządny monitor pewnie da się kupić. Drukarki to samo, te ceny nie robią na nas żadnego wrażenia tutaj. Ale po tym, co wam teraz powiem, te ceny na was zrobią wrażenie, ponieważ dzisiaj pensja minimalna to cztery tysiące sześćset złotych, jak nagrywam to w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ale w roku dziewięćdziesiątym szóstym pensja minimalna wynosiła trzysta siedemdziesiąt złotych, czyli no naście razy mniej, dokładnie dwanaście razy mniej. To samo jeśli, no dobra, to pomyślicie sobie, dobra, ta pensja minimalna pewnie była dziwnie ustalona. Ale pensja średnia wynosiła około tysiąca złotych, a dzisiaj pensja średnia wynosi ponad osiem tysięcy złotych. Oczywiście są to te ceny brutto, to było liczone wtedy podobnie, tam inne stawki zusu, vatów i tak dalej, tam podatków, nieważne. Ale już czujecie tą różnicę pomiędzy osiem a dwanaście razy zmieniła się ilość pieniędzy, jakie zarabialiśmy wtedy i zarabiamy dzisiaj. Więc teraz spójrzcie sobie na te ceny w ten sposób. Wiadomo, jest inflacja, tak dalej, trze-, trzeba jakoś sobie przyjąć jakiś przelicznik. Najprościej przyjąć przelicznik razy dziesięć. I teraz, jeśli każdą z cen, którą widzicie w tym katalogu, przemnożycie razy dziesięć, wtedy zrozumiecie, dlaczego mie-, posiadanie komputera kiedyś, właśnie w roku dziewięćdziesiątym szóstym, było takim rarytasem. Dlaczego ludzie sprzedawali samochody lub działki, żeby kupić komputer? Bo jeśli zobaczycie sobie, tutaj mamy C D ROM za dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych razy dziesięć, dziewięć tysięcy złotych z hakiem. Tak samo te wszystkie jakieś tam aparaty i inne rzeczy. To okaże się, że te wszystkie przedmioty były kiedyś niesamowicie drogie i żeby dos-, mieć komputer, to było właśnie marzenie, a to marzenie było właśnie z tego powodu, że było to tak drogie. Więc teraz jeszcze raz przejrzymy sobie ten katalog i s-, przemnóżcie każdą cenę, jaką widzicie, razy dziesięć i wtedy świat retro i tych cen, które są w tych różnych starych gazetach, już nigdy nie będzie dla was taki sam. O, zaczynamy. Windows N T trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dzisiaj licencja ile kosztuje pewnie na, na Windowsa? No pewnie też tam koło trzysta paru złotych, ale nie cztery tysiące.
Jedziemy sobie dalej. Co my tu dalej mamy? Laptopa od pięć, od ośmiu tysięcy złotych, najtańszy jakiś tam za pięć tysięcy złotych. Laptop za pięćdziesiąt tysięcy i za osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wow! Próbowałem skonfigurować takiego laptopa chociażby na stronie Apple'a, nie dałem rady. Tak, takich laptopów nie robią. Nawet za pięćdziesiąt tysięcy nie dało mi się laptopa skonfigurować, jak dodałem wszystko do koszyka. Komputery stacjonarne też ceny rzędu pięćdziesiąt tysięcy złotych i tak dalej. Monitor dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć razy dziesięć, dwadzieścia jeden tysięcy. Drukarki to samo, szesnaście tysięcy złotych za drukarkę. Dla porównania Fiat sto dwadzieścia sześć P w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku nowy z fabryki kosztował dwanaście tysięcy ówczesnych złotych. Czyli widzimy tutaj, że cena samochodu, powiedzmy jakiegoś małego, no to była plus minus cena laptopa. Mógłby, mogłoby nawet nie starczyć. Zamienić, powiedziałbym, jakiś mniejszy samochód, nowy mniejszy samochód na laptopa. A dzisiaj? Dzisiaj ten sprzęt, który mamy, jest po prostu tani. Tak samo jeśli mamy, e, wszystkie takie dodatki, jak na przykład oprogramowanie czy coś i sobie spojrzymy, że pojedyncze gry i tak dalej kosztowały po sześćdziesiąt złotych, po siedemdziesiąt złotych i tak dalej, no to mnożąc te wszystkie ceny razy dziesięć, tak jak tu mamy cenę upgrade'u Windowsa za dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt, szaleństwo. To samo tutaj cenę pozostałych jakichś programów profesjonalnych. Idziemy w tysiące złotych. Oczywiście dzisiaj jakiś tam AutoCAD i tak dalej też potrafi swoje kosztować, nie ma co ukrywać. Ale gdy dochodzimy do oprogramowania takiego typowo użytkowego, no to czy ktoś dzisiaj by płacił prawie sześćset złotych za antywirusa, czy też, y, za grę prawie dwa tysiące złotych? No to jest szaleństwo. Mimo że gry, narzekamy, podrożały teraz nowe wydania, powiedziałbym powyżej trzystu złotych może kosztować nowa gra na konsolę, ale nie trzy tysiące. Tak samo tutaj, płyty C D ROM dla, dla każdego tutaj po, po dwadzieścia złotych razy dziesięć, dwieście złotych. Więc jestem ciekaw, czy tego typu odcinek, taki pokazujący na jakimś katalogu, jak te ceny się zmieniły, był dla Was ciekawy, bo dla mnie jest to po prostu szokujące, jak przeglądam tego typu gazetę i zdaję sobie sprawę, że każdą z tych cen, żeby przyrównać ją do dzisiejszej rzeczywistości, musiałbym przemnożyć razy dziesięć, to po prostu jest to niesamowite, że byli ludzie, którzy tego typu sprzęt posiadali i jakim to cudem było możliwe, że wielu z nas te komputery jednak miało. To jest po prostu niesamowite i do dzisiaj zachodzę w głowę. I teraz też patrzę na to, dlaczego te, te stare retro jest dla mnie tak ciekawe, bo to jest też wracanie do rzeczy, których nigdy nie miałem, bo nie było mnie na to po prostu stać. Dajcie znać, co myślicie o takim wolnym odcinku, takim trochę przeglądzie tego, co, co było kiedyś. A może wy macie jakieś ciekawe wspomnienia? Może też pamiętacie, co trzeba było sprzedać, żeby komputer kupić? Bo ja już słyszałem, że historię taką jak sprzedajemy hektar ziemi po to, żeby kupić komputer. Dajcie znać, jak było u was. Trzymajcie się. Cześć!